Chodzi mi o leasing prywatny samochodów.
No, mianowicie, co pana dziwi?
Mieliście coś takiego? Bo ja postanowiłem sobie kilka lat temu, dokładnie cztery, wypróbować na sobie, jak to boli. <laughs> Mówię świadomie. I wziąłem w leasingu w jednej z znanych firm, nie powiem której.
Ale leasingu prywatnym, tak?
W leasingu prywatnym. Nie mam firmy, nie mam działalności gospodarczej.
Konsumencki leasing. Tak?
Normalny leasing auta, no.
Pan premier Pawlak swego czasu promował bardzo.
Leasing auta. I to była największa głupota, jaką mogłem popełnić w ogóle. Charge'ują, czyli obciążają za wszystko. Jak masz stłuczkę, to ci każą sto kilkadziesiąt złotych płacić za to, że wydadzą kwit, żeby można było zapłacić temu warsztatowi. To ostatnio mi powiedzieli, ponieważ miałem tam jakieś obtarcia samochodu, że należy, że muszę zrobić sesję zdjęciową samochodu z przodu, z tyłu, z gazetą, z numerem i tak dalej, i tak dalej. Mówię, to za co wy bierzecie pieniądze? Przecież ja, przecież to jest leasingowany samochód na Boga. Powinniście kogoś przysłać. Nie zrobiłem tej sesji, ubezpieczenia dali. Ale to jest po prostu, chciałem to skończyć wcześniej. To mówią, to dopłać jeszcze dwa tysiące, jak chcesz skończyć wcześniej. W życiu, proszę państwa, nigdy, dopóki się nie zmienią przepisy, dopóki te firmy nie nauczą się, jak należy leasingować, nigdy.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.